Monika Everett to główna bohaterka opowieści, znana jako cicha wiedźma członkini siedmiu mędrców, jest jedyną maginką, która potrafi posługiwać się niezaklętą magią i jest niezwykle biegła w matematyce i magii. Zasłynęła z samotnego pokonania legendarnego czarnego smoka z Worgan dwa lata po tym, jak Monika została mianowana jedną z siedmiu mędrców, powierzono jej zadanie zapisania się do Akademii Serendia, aby w tajemnicy chronić drugiego księcia, Feliksa Arcaraidia. Osobowość. Monika jest nieśmiała i boi się relacji interpersonalnych, nerwowa, gdy wchodzi w interakcje z innymi, wykazując wysoki poziom lęku społecznego, jak wtedy, gdy po raz pierwszy spotyka Lanę, Eliota, Feliksa, a także Cyrila. W obecności kogoś, kogo nigdy nie spotkała lub kogoś, czyja osobowość jest sprzeczna, staje się zbyt sparaliżowana, by cokolwiek powiedzieć. W najgorszym razie często wymiotuje lub nawet mdleje. Ma nawet swój własny sposób na unikanie interakcji społecznych, który polega, cytując ją, ucieczce do pięknego świata liczb, gdzie nikt nie może jej skrzywdzić. Stanowiło to przeszkodę w intonowaniu, więc zaczęła szukać sposobów na rzucanie zaklęć bez intonowania. Zwykle ktoś próbowałby przezwyciężyć swoją nieśmiałość lub lęk społeczny. Jednak Monika obrała zupełnie nieoczekiwany kierunek i dzięki swojemu talentowi i znajomości formuł magicznych opanowała sztukę niezaklętego rzemiosła magicznego, co było wcześniej czymś niespotykanym. Od tego momentu, dzięki nowo odkrytym umiejętnościom, zdobytym dzięki pełnemu wysiłkowi, stała się jedną z najwybitniejszych magotek w kraju i szybko dołączyła do grona siedmiu mędrców. Monika ma również słabą wolę i jest bardzo wrażliwa na to, gdy inni mają o nią pretensje. Jest tak nieśmiała, że nawet najmniejszy złośliwy zamiar sprawia, że kurczy się i drży ze strachu. Z tego powodu z trudem kłamie i odmawia innym. W pracy z równaniami i magicznymi formułami często traci kontakt z otoczeniem i gubi się w szczegółach swoich obliczeń, jak pokazano zarówno w powieści, jak i anime. Źródłem jej lęku społecznego i ucieczki do świata liczb jest spalenie jej ojca na stosie. Zdesperowana, by przypomnieć sobie wszystko, co mogła, zaczęła recytować liczby, które tworzyły zarówno jego, jak i dzieło jego życia. Później ten nawyk zapamiętywania i recytowania ważnych liczb doprowadził do tego, że jej wujek, który ją przygarnął, znęcał się nad nią fizycznie i sprawił, że zaczęła bać się ludzi, zwłaszcza wysokich i barczystych mężczyzn, jak to opisano w powieści. Ciekawostki. Urodziny Moniki przypadają pierwszego dnia pierwszego tygodnia Szelgrii. Pomysłowość Moniki w dziedzinie matematyki zrodziła się z chęci zapamiętania wzorów ojca i traumy związanej z jego straszną śmiercią. Monika zdaje się nie przywiązywać zbytniej wagi do swojego tytułu ani prestiżu, który się z nim wiąże, pozwalając nawet, by jej szaty pokrywały się kurzem, a jej laska służyła jako wieszak na pranie. Jednak jej pierwsza przyjaciółka zaszczepiła w jej sercu silne poczucie obowiązku i dumę, które niesie ze sobą jej płaszcz, wykazując się powagą, która wielu uważa za zupełnie do niej niepodobną, gdy musi coś zrobić jako mędrzec. Jak na ironię, kiedy przypadkowo wyjawiła Isabel Norton i jej ojcu, że jej chowańcem jest czarny smok z Worgan, pomyśleli, że żartuje.
Jednak widząc, jak Nero przemienia się, by ich bronić, zdali sobie sprawę, że wyjątkowe zdolności magiczne Moniki przerosły ich najśmielsze oczekiwania. Co ciekawe, Monika jest technicznie jedyną mędrczynią w historii, która nawiązała więź rodzinną ze smokiem, a tym bardziej ze smokiem klasy nieszczęścia, takim jak Nero. Okazuje się również, że właśnie w ten sposób jej przydomek Gwiazda Zmiany został użyty przez wiedźmę mędrczynię gwiazd. Monika lubi ryby i orzechy, szczególnie florenckie ciasteczka.